Łazienka, lodówka, yy, kuchnia i w ogóle, no nie? Okazało się, że trafiliśmy yy, do dziury, w której był jeden wielki syf.
O czwartej z rana huki, wrzaski na baczność samochody i, i na pole, no.
Praca była, ale również nie taka jak w ogłoszeniach, w pełnym słońcu, po kilkanaście godzin dziennie. Najsłabszych upokarzali polscy nadzorcy, ci, którzy kazali mówić do siebie kappo.
Mnie, mnie też wyzywali od downów i jak nie będę dobrze robić, to wypier... mnie z pola.
Od razu było widać, że, że żeśmy trafili po prostu do, do jakiegoś, nie wiem, piekła czy coś. To nie była robota, to po prostu tam traktowano nas jak szmaty.
Przy takich wspomnieniach trudno zachować spokój. Ci, którzy na plantacjach spędzili po kilka tygodni, mówią również o gwałtach, a nawet o zabójstwach.
A ja się cieszę, że ja w ogóle żyję, bo ja do tej pory to nie wiem, co mnie przeżyła.
Współczesny obóz pracy tu we włoskiej miejscowości Foggia zlikwidowali karabinierzy współpracujący z polską policją. Zatrzymanych zostało już ponad trzydzieści osób zamieszanych w handel ludźmi. Aresztowań może być więcej, ale to zależy również od zeznań ofiar.
My ciągle do nich docieramy. Niektóre z tych osób rzeczywiście wahają się, zastanawiają się, czy no w takiej sytuacji złożyć zeznania, troszeczkę jak gdyby się obawiając. Natomiast tutaj tym osobom gwarantujemy pełne bezpieczeństwo.
Pasażerowie tego autokaru koszmar mają już za sobą, ale wspomnienia pozostaną na długo. Ilu Polaków wciąż jest zmuszanych do niewolniczej pracy? Takich statystyk nikt nie prowadzi, ale policja twierdzi, że w najbliższym czasie może zlikwidować nawet kilka podobnych obozów, także w innych europejskich krajach. Mikołaj Jankowski, Wydarzenia.
A w dalszej części wydarzeń radość przez łzy, czyli kolejni Polacy uciekli z Libanu. Ksiądz podejrzany o molestowanie ministrantów w rękach policji. Skandal w Zakopanem. Pijana kolonistka wypadła z okna na drugim piętrze. Mówiliśmy o Polakach, którzy wyrwali się z piekła we Włoszech, teraz o naszych rodakach, którzy uciekli z Libanu przed piekłem wojny. Samolot z drugą grupą uciekinierów liczącą osiemdziesiąt dziewięć osób wylądował na lotnisku wczoraj wieczorem. Ocenia się, że na ewakuację nadal oczekuje kilkudziesięciu Polaków. Tymczasem konflikt libański zaostrza się. Izraelczycy bombardują pozycje Hezbollahu, a ich wojska są gotowe w każdej chwili do inwazji lądowej. Terroryści Hezbollahu ostrzeliwują rakietami izraelskie miasta. Świat próbuje nawoływać do pokoju, ale bez skutku.
Ci ludzie uciekli z piekła. osiemdziesiąt dziewięć osób, w tym trzydzieścioro dzieci. Czują wielką ulgę, ale równie wielkie zmęczenie.
Od dziewięciu dni nie spaliśmy normalnie w nocy.
I wciąż są w szoku po tym, co przeżyli.
Ja siedzę siedem dni bez nic. Ja woda, taki brudny woda piję.
Co dalej? To pytanie zadają sobie dziś wszyscy uciekinierzy.
Nie mamy tutaj nic. To będziemy żyć na garnuszku mojej mamy, która ma siedemset złotych renty.
My chcemy wracać do domu, jak możemy wracać. Liban jest raj. Wszystko to wie, to widział.
Dziękujemy bardzo. W Libanie wciąż jest kilkudziesięciu Polaków.
Rzeczpospolita tymi osobami będzie się opiekować.
Ta opieka może być potrzebna lada chwila, bo sytuacja w Libanie pogarsza się z dnia na dzień. Izraelczycy przeprowadzili dziś jedne z najsilniejszych bombardowań od jedenastu dni, kiedy wybuchł kryzys. Pociski spadły między